Siemanko, z tej strony Patryk Treat. Witam Was ponownie na moim kanale. W poprzednich nagraniach omówiłem zasady gry w Fantasy Premier League, przekazałem wszystkie niezbędne informacje na start, wytłumaczyłem, jak zbudować dobry skład na pierwszą kolejkę oraz jakich popularnych błędów się wystrzegać. W dzisiejszym nagraniu omówię najlepsze strony i podstawowe narzędzia dla graczy Fantasy Premier League, które bardzo przydają się w trakcie sezonu i mogą znacząco poprawić Wasze wyniki. Zapraszam Was do oglądania. Zacznę od oficjalnej strony Fantasy Premier League, gdyż wydaje mi się, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, ile ważnych informacji możemy tutaj znaleźć. W zakładce Points, która będzie w trakcie sezonu, która wygląda bliźniaczo podobno do tej Pick Team, jeżeli zjedziecie sobie na sam dół, to tutaj macie poszczególne spotkania. No i klikając na to spotkanie możecie sobie zerknąć, jaki jest wynik, kto strzelił gola, zaliczył asystę, żółtą kartkę, czerwoną kartkę, ile bramkarz ma interwencji, jak wygląda tutaj system punktów bonusowych. To się bardzo przydaje do śledzenia spotkań na żywo. Dodatkowo w zakładce transfer, zanim kogoś kupicie, możecie sobie zerknąć na zawodników z poszczególnych pozycji i na przykład sprawdzić współczynnik goli oczekiwanych. Zerkając takiego zawodnika, możecie też spojrzeć na jego statystyki. W trakcie sezonu to będą statystyki podzielone na poszczególne spotkania, więc widzicie, jak w danym meczu zawodnik, jaki miał gole oczekiwane, asysty oczekiwane i tak dalej. To się bardzo przydaje do tego, żeby sprawdzać na przykład, w jakiej formie jest zawodnik. Dodatkowo możecie przejść sobie do zakładki z kalendarzem. Tutaj znajdziecie kalendarz poszczególnych spotkań, możecie sobie przeglądać tutaj poszczególne kolejki, a także synchronizować ten kalendarz ze swoim kalendarzem. Dodatkowo jest ta zakładka z trudnością spotkań, którą pokazywałem we wcześniejszych nagraniach. Tutaj również możecie przeskakiwać pomiędzy kolejkami i śledzić, jak będzie wyglądał kalendarz poszczególnych drużyn w nadchodzących kolejkach. To się bardzo przydaje. Teraz przejdziemy do stron już zewnętrznych. Pierwszą z nich jest Live FPL.net. Tutaj wklepując swoje ID, swoją drogą, jeżeli nie wiecie, jak sprawdzić swoje ID, to odsyłam do mojego poradnika. To możecie tutaj po wklepaniu ID sprawdzić swój ranking na żywo, możecie sprawdzić bonusy, efektywne posiadanie zawodników, wyniki w swoich ligach. Bardzo dużo przydatnych informacji, najpopularniejsze transfery wśród czołowych graczy albo graczy po prostu, którzy są wysoko w rankingu. To się bardzo przydaje i tutaj chciałbym wyjaśnić, czym jest efektywne posiadanie, bo wiele osób o to pyta. Jest to miara, która bierze pod uwagę, ilu graczy w danej kolejce posadziło wybranego zawodnika na ławce, dało do składu na kapitana lub potrójnego kapitana. No i suma tych współczynników pokazuje nam, pozwala nam oszacować wpływ tego zawodnika na nasz wynik. Możecie sobie na to zerknąć, to jest bardzo fajnie przedstawione na tej stronie. Polecam śledzić stronę LiveFPL.net. Jest też ciekawa strona FPL Game Week, która działa podobnie, ona też pokazuje Wam Wasze wyniki na żywo, natomiast ona bardziej skupia się na wynikach w miniligach, więc jeżeli chcecie śledzić jakąś konkretną miniligę, to FPL Game Week jest świetną stroną.
Nieco starsza strona, znana głównie weteranom, to UnthePlanet. Wszystkie linki do tych stron znajdziecie oczywiście w opisie nagrania. Tutaj również można śledzić punkty bonusowe, możecie też wygenerować sobie raport ze swojej drużyny, w nim znajdziecie ciekawe informacje, takie jak na przykład ile punktów zdobyliście bezpośrednio po transferach, ile punktów zdobył wasz kapitan, ile punktów zostawiliście na ławce, jak punktowali poszczególni zawodnicy w waszej drużynie. Naprawdę ciekawy jest ten raport, może nie wygląda zbyt fajnie, jeżeli chodzi o oprawę graficzną, ale tutaj jest dużo ciekawych informacji. Z takich starszych stron jeszcze często jest używane Premier Fantasy Tools, gdzie jest taka opcja jak sprawdzenie punktów kapitana. To też wiele osób właśnie używa, żeby sobie analizować. To jest mnóstwo reklam, więc na to trzeba uważać, ale wklepując tutaj swoje ID, wyskoczy Wam, ile punktów właśnie zdobył Wasz kapitan w trakcie sezonu. I bardzo dobrą stroną do analizy swoich wyników jest FPL Optimized. Jest to strona bardzo rozbudowana dla fanów statystyk, prognozowanych punktów i algorytmów. Możecie tutaj nie tylko śledzić wyniki na żywo, możecie też symulować różne scenariusze, generować ręcznie oczekiwane punkty w tym kalkulatorze. Możecie wklepywać sami prawdopodobieństwo i sobie sprawdzać, porównywać zawodników. Możecie też generować sobie bardzo ciekawe raporty na koniec sezonu. Naprawdę polecam tę stronę, jest dosyć rozbudowana, może nie jest dla totalnie początkujących graczy, ale warto na nią zerknąć. No, gdy zakończy się kolejka i będziecie chcieli przeanalizować, kogo kupić do swojego składu, to też jest kilka stron, które bardzo mogą Wam się przydać. Zaczniemy od strony, która prognozuje zmiany cen, czyli FPL Statistics. Tutaj jest darmowa strona, znajdziecie, którzy zawodnicy są blisko wzrostu z ceną, którzy są blisko spadku z ceną. Ta strona aktualnie jeszcze nie działa, no bo jeszcze nie mamy żadnych transferów, natomiast gdy rozpocznie się sezon, gdy będą pierwsze transfery, to pojawią się tutaj prognozy, który zawodnik może podskoczyć, który może spaść. Warto sobie oczywiście na to zerkać. Kolejna strona, którą pewnie wielu z Was odświeża, to PremierInjuries.com. Jest to tabela z informacjami o kontuzjach, którą prowadzi Ben Dinnery. Możecie sobie wejść na dowolną drużynę i zobaczyć, kto tu jest kontuzjowany, co to jest za kontuzja, kiedy mniej więcej może wrócić i tak dalej. Warto sobie tutaj na tę stronę zerkać i regularnie śledzić, zwłaszcza jeżeli nie śledzicie Twittera i nie jesteście na bieżąco z newsami, to takie kliknięcie w tę tabelę może Wam się bardzo, bardzo przydać. W kontekście planowania wielu graczy używa wtyczki do Chroma o nazwie Better FPL. Ona pokazuje, gdy przejdziecie wtedy do zakładki Pick Team w Waszej drużynie, pokazuje dodatkowo 5 spotkań najbliższych zawodników, których macie w składzie. To też się czasem przydaje do planowania. Ja osobiście z niej korzystam. Ja korzystam z innego planera. Moim zdaniem świetnym planerem jest FPL Team. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda Wasz skład, w sensie możecie go albo wklepać, albo załadować, gdy zacznie się już sezon, podając swoje ID. Macie skład na jedną kolejkę i możecie sobie przeskoczyć na kolejne kolejki, coś, czego nie zrobicie na oficjalnej stronie. To jest świetne, bo przeskakujecie sobie na drugą kolejkę, widzicie, że mamy jeden transfer do zrobienia, powiedzmy, że skład nam się podoba, zmienimy sobie kapitana, prawda, z powrotem na Haalanda, zmieniamy wicekapitana, możemy iść do trzeciej kolejki, załóżmy, że w trzeciej kolejce chcemy zrobić jakieś zmiany, sprzedajemy powiedzmy Trenta, kupujemy sobie Jamesa, bo czemu nie, dostaliśmy dodatkową kasę, w związku z tym na przykład sprzedajemy taniego pomocnika, kupujemy pomocnika do 7 milionów, powiedzmy, że bierzemy Sterlinga, bo nam się podobał i chcemy grać Sterlingiem, sadzamy sobie z tego powodu, nie wiem, Akanjiego, bo on wylądował na ławce. Możemy wszystko tutaj sobie planować, ustawiać, zmieniać opaski. Naprawdę bardzo dobra strona i macie tutaj podgląd na poszczególne kolejki. Polecam sobie na nią tutaj zerkać, aby planować zmiany. Jeżeli chcecie robić jakieś zmiany, no to warto zerknąć w statystyki. Przydatny może być understat.com. Jest to strona, gdzie znajdziecie głównie statystyki goli i asyst oczekiwanych. Jest cała lista z całego sezonu poszczególnych drużyn. Tutaj możecie sobie sortować expected goals, non-penalty expected goals, expected assist, non-penalty expected assist. Jest tych wskaźników jeszcze kilka, które możecie sobie tutaj dodać. Jest bardzo fajny filtr, który pozwala nam spoglądać na spotkania z określonych spotkań, z określonych miesięcy. Na przykład analizujemy sobie tylko statystyki od lutego, jak to wyglądało i wtedy to się oczywiście zmieni. Możecie analizować statystyki zawodników, możecie kliknąć w drużynę i z tej drużyny analizować, sortować sobie po jakichś współczynnikach, przejść sobie do tego zawodnika, sprawdzić jego historię, jak wyglądały jego statystyki w poprzednich sezonach, jakieś radary z porównaniem. Jest to naprawdę całkiem w porządku. Strona jest darmowa, także warto na nią zerknąć, aczkolwiek ja do analizy statystyk lubię też wykorzystywać stronę fbref.com. Jest tutaj ta zakładka Premier League, tutaj jest mnóstwo statystyk. Jest to strona, która ma troszkę lepszy model i zaciąga dane z Opty, więc jest nieco dokładniejsza, te statystyki są bardziej dokładne. Tutaj też można sobie sortować według różnych współczynników. Macie całe mnóstwo statystyk. Tutaj praktycznie każdą statystykę każdej drużyny albo każdego zawodnika sobie znajdziecie. Jest tego naprawdę ogrom. Klikając w daną drużynę, możecie sobie wybrać konkretnego zawodnika i możemy sobie na przykład przeanalizować Bukayo Sakę. Klikacie sobie w Bukayo Sakę, widzicie, jak wyglądają jego statystyki w ostatnim roku i tutaj też jest pełna rozpiska tych statystyk. Ogrom, ogrom informacji. Ciężko jest przez nie przebrnąć niekiedy, ale warto to robić, jeżeli chcecie sobie śledzić wyniki, śledzić ligę i właśnie śledzić statystyki, to myślę, że na tej stronie się odnajdziecie, aczkolwiek można się tutaj troszeczkę, troszeczkę pogubić. Przechodzimy teraz do stron płatnych. Pierwsza strona płatna to FPL Review. Póki co jeszcze ta strona nie wystartowała, ona z reguły wystartuje tuż przed sezonem. Jaki jest plus FPL Review? Jest to najlepszy algorytm z prognozowanymi punktami i jeżeli chodzi o właśnie te prognozowane punkty, no to wypada najlepiej na tle konkurencji. Dodatkowo możecie tutaj planować transfery. Kwota, którą trzeba zapłacić, może nie jest jakaś duża, natomiast no jest to strona płatna, dlatego o tym informuję. Jeżeli chodzi o strony płatne, to ciekawą opcją jest też Fantasy Football Hub, który jest partnerem kanału. Tutaj znajdziecie praktycznie wszystkie informacje i narzędzia, które omawiałem wcześniej i one są w jednym miejscu, więc to jest moim zdaniem bardzo duży plus, bo nie musicie przebierać między tymi stronami i przez nie przeskakiwać. Na początek zacznę od tego, że zupełnie za darmo możecie wprowadzić swój skład i przeanalizować, jaką ocenę przypisze Wam tutaj algorytm. Przykładowo skład, który utworzyłem dzisiaj, ma Team Rating 97. To oczywiście nie jest żadna wyrocznia, to jest raczej wskazówka dla Was, czy ten skład jest w miarę dobry, czy nie. Dobry skład moim zdaniem powinien mieć powyżej 90%, więc możecie wklepać swój aktualny draft i zerknąć tutaj, jak algorytm ocenia Wasz skład. Tutaj również możecie planować transfery następnej kolejki i sobie to przeglądać. Przeskakujemy sobie do drugiej kolejki. Powiedzmy, że w drugiej kolejce chcemy sprzedać Fodena, bo nie wiem, na przykład usiądzie na ławce. Bierzemy sobie w to miejsce na przykład Sterlinga. Możemy później, albo powiedzmy tutaj sobie weźmiemy Bowena. Wywalimy Sterlinga, weźmiemy sobie Bowena. Powiedzmy, że Bowen nam się podoba. W następnej kolejce i tutaj na żywo się zmieniają też prognozowane punkty. Mamy pół miliona w banku, chcemy coś pozmieniać, sprzedajemy na przykład Akanjiego, kupujemy w to miejsce Jamesa. Możecie sobie robić zmiany, możecie tutaj wszystko planować. Dodatkowo algorytm podpowiada Wam, jak się zmienia ten rating, jak zmieniają się oczekiwane punkty. Algorytm może Wam też podpowiadać transfery, więc to są bardzo przydatne rzeczy. Dodatkowo możecie sprawdzać wyniki w miniligach w trakcie sezonu. W tym momencie tego nie widać, no bo jeszcze nie wystartował sezon, także nie ściągnęło tych danych z minilig, natomiast możecie sobie tutaj też śledzić wyniki w miniligach. Dodatkowo macie statystyki z Opty, z tym, że one są tutaj dostępne w dużo lepszej formie i łatwiejszej takiej do ogarnięcia, bo tutaj jest mnóstwo prostych filtrów, które można bardzo łatwo zastosować. No i wygląda to znacznie, znacznie lepiej niż na innych stronach. Przykładowo, wyobraźmy sobie, że szukamy Pomocnika, więc w filtrach sobie usuwamy pozostałe pozycje. Chcemy poszukać pomocnika, który kosztuje maksymalnie 7 milionów. Interesują nas jego statystyki po mundialu, czyli od kolejki 17. Przeliczamy sobie statystyki na 90 minut. Nie chcemy, żeby tutaj byli zawodnicy, którzy grają rzadko. Sortujemy sobie po tych golach i asystach oczekiwanych i wychodzi nam, że na przykład bardzo wysoko jest March i na przykład Mbeumo. Interesują nas powiedzmy ci dwaj zawodnicy. Zerkamy sobie najpierw na Marcha, widzimy, jak wyglądały jego statystyki, jak wygląda jego kalendarz, prognozowane punkty. Powiedzmy, że chcemy sobie go porównać z Mbeumo, więc sobie w tym toolboxie przechodzimy do porównania zawodników i wklepujemy Marcha, wklepujemy Mbeumo i sobie tutaj ładujemy, że chcemy, żeby te statystyki były powiedzmy przeliczane na 90 minut. Widzicie porównanie tych statystyk, ustawiamy sobie w jakich spotkaniach, ustawiamy sobie, żeby to były statystyki tylko właśnie po mundialu, bo chcemy aktualne dane, żeby nam zassało nie takie stare. No i tutaj widzicie, jak te statystyki wyglądają. Można porównać sobie punkty, gole, asysty, oczekiwane punkty, oczekiwane gole. No całe mnóstwo statystyk, wygląda to bardzo fajnie. Do tego macie heatmapy, widzicie, gdzie dany zawodnik występował, na jakiej pozycji. Moim zdaniem to naprawdę działa bardzo, bardzo dobrze i warto sobie na to czasem zerknąć, jeżeli wahacie się, którego zawodnika kupić. No i nie trzeba tych statystyk <laughs> ręcznie porównywać w żaden sposób, ani gdzieś tam szukać na innych stronach i zbierać nie wiadomo skąd. Tutaj są wszystkie dane z Opty, więc jest to bardzo dobre źródło statystyk. Dodatkowo możecie sobie zerknąć na oczekiwane punkty w nadchodzących kolejkach. Przykładowo interesują nas oczekiwane punkty w pierwszych 6 kolejkach. Szukamy kogoś na 6 kolejek. Załóżmy, że szukamy obrońcy, który kosztuje maksymalnie 5 milionów. Poszukajmy takiego do 5 milionów. Zjeżdżamy sobie z ceną do max 5 milionów i wychodzi nam, że topowi obrońcy to Akanji, Gabriel, Estupinian, Zinchenko i Laporte. Według tego algorytmu. On się oczywiście cały czas aktualizuje. Gdyby coś się wydarzyło, któryś zawodnik odszedł, złapał kontuzję, cokolwiek, to te oczekiwane punkty są aktualizowane, więc to też jest bardzo, bardzo fajnie działa. Do tego możecie sobie przeanalizować trudność kalendarza poszczególnych drużyn. Tak to wygląda. Przykładowo zerknijmy sobie, jak w pierwszych 8 kolejkach wygląda kalendarz. Interesują nas powiedzmy gole strzelone. No i widzimy, że w czołówce jest City, Arsenal, Liverpool, Brighton, United. Czyli to są ekipy, które teoretycznie powinny strzelić najwięcej goli. Wysoko jest też na przykład Brentford, a gdy zerkniemy sobie na czyste konta, to widzimy, że na przykład wysoko jest Newcastle w tej statystyce i Aston Villa i Crystal Palace na przykład, a to Brentford jest niżej, więc można sobie porównać ten kalendarz w zależności od tego, czy interesują nas obrońcy, czyli patrzymy sobie na czyste konta albo po prostu na defensywę, czy też zawodnicy ofensywni, to sobie możemy zerknąć na atak albo gole, więc tutaj można sobie zerknąć na to, jak wygląda kalendarz. Dodatkowo, gdy ruszy sezon, to będzie działać zakładka FPL Live Rank. Tutaj też wpisujecie swoje ID i będzie się wszystko wyświetlało. Jest centrum meczowe, w którym znajdziecie informacje o poszczególnych spotkaniach i tutaj też jest wynik, gole, asysty, punkty, BPS-y, czyli ten system punktów bonusowych, efektywne posiadanie. Tutaj też znajdziecie wszystkie niezbędne informacje, a dodatkowo na stronie jeszcze macie mnóstwo artykułów, jakieś składy topowych graczy, analizy. Do tego są przewidywane składy, możecie sobie właśnie tutaj zerknąć na przewidywane składy drużyn. No jest tego naprawdę sporo, natomiast jest to strona płatna. Fantasy Football Hub ma też aplikację na telefon, więc no możecie mieć wszystkie te niezbędne narzędzia cały czas pod ręką. Niektóre opcje są w innych pakietach tych płatności, więc warto sobie na to zerknąć. Nie jest to duża kwota, natomiast aktualnie trwa też promocja i zakładając konto z moim linkiem, który znajdziecie w opisie nagrania, dostaniecie 50% zniżki, a jeżeli w nadchodzącym sezonie nie wygracie swojej mini-ligi, to dostaniecie zwrot środków. Wystarczy spełnić kilka prostych warunków, które znajdziecie w regulaminie. No i co, to chyba tyle. Mam nadzieję, że nagranie Wam się podobało, że ten poradnik był pomocny. Wszystkie strony, tak jak wspominałem, znajdziecie podlinkowane w opisie, więc możecie sobie na nie zerknąć i gdzieś tam zapisać w zakładkach. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was pomocny, a jak macie dodatkowe pytania, to zostawcie komentarz. Jeżeli nagranie Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, bo to pozytywnie wpływa na algorytmy YouTube'owe. Pamiętajcie, że subskrypcja to najlepszy darmowy sposób na wsparcie kanału, a dla chętnych otworzyłem też konto na Patronite, więc możecie dołączyć do naszej drużyny patronów, uzyskać dodatkowe korzyści i walczyć o nagrody. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wszystkim patronom bardzo serdecznie dziękuję za okazane wsparcie. No i zachęcam do odpalenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych nagrań, bo w najbliższych tygodniach opublikuję jeszcze kilka materiałów, które przygotują Was na start sezonu Fantasy Premier League. Do zobaczenia, cześć!